Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kuba, nie było ci dane poskakać na skoczni normalnej. Trochę chyba rozczarowanie to było.
Tak, na pewno rozczarowanie, bo no, chciałem tam wystartować, natomiast no, sytuacja wyglądała tak, że jakby był pierwszy dzień treningowy, gdzie takie miałem swoje założenia i cele, żeby po prostu nie koncentrować się na niczym innym, tylko na skokach, na normalnych skokach, to wyszło fajnie. No i w drugi dzień treningowy najnormalniej w świecie mnie trochę pospinało. No i te skoki były poniżej moich możliwości. Natomiast no, tak jak mówiłem, trochę taki trzeba było zrobić reset sobie w głowie i teraz wiem, że po prostu trzeba się koncentrować tylko i wyłącznie na swoich normalnych skokach i niczym więcej. I to może przynieść po prostu efekt w postaci tego, że jakby będę wiedział, że skoczyłem swój normalny, dobry, najlepszy skok i po prostu jaki to wynik przyniesie, to zobaczymy.
No właśnie, duża skocznia też dla wielu jest trochę jednak ważniejsza, no bo to na takich głównie rywalizujecie w Pucharze Świata. Czy dla ciebie to też ma jakieś większe znaczenie?
To znaczy, no na pewno jest więcej tych skoczni w Pucharze Świata, natomiast tak jak tutaj na Mistrzostwach Świata, no to wydaje mi się, że nie ma to takiego znaczenia, ponieważ medale się rozdaje i na małej, i na dużej skoczni.
Jak przyjąłeś ten medal Piotrka, bo to chyba mimo wszystko niespodzianka.
Tak, no na pewno była to trochę niespodzianka, natomiast no super, cieszyliśmy się bardzo wszyscy. No na pewno najbardziej Piotrek. No fajnie, że udało mu się, znaczy udało mu się, no nie udało mu się, tylko po prostu no, oddał super skoki na miarę mistrza świata.
Czy uważasz, że sprzętowo jesteście w 100% przygotowani, bo cały czas jednak jest patrzenie trochę na Norwegów, na Austriaków, tam coś, te kombinezony się wydają trochę inne, takie jak piłeczka golfowa w przypadku Austriaków. Jak ty na to się zapatrujesz?
Tak, tylko każdy się patrzy na każdego na pewno. Natomiast my mieliśmy też kiedyś takie te kombinezony, które mają taką jakby strukturę tej piłeczki golfowej. No i nie były one jakoś super. Oni, można popatrzeć, oni mają to tylko na rękawach, więc te rękawy tak naprawdę nic nie dają, więc wydaje mi się, że to jest taki, że tak powiem, chwyt ich trochę psychologiczny.
Jakie teraz apetyty masz właśnie na dużą skocznię? Masz jakieś tutaj cele sobie wyznaczasz, czy nic konkretnego?
To znaczy cele mam takie, żeby, tak jak mówiłem, żeby po prostu skoncentrować się tylko na moich skokach i nie myśleć o zbędnych rzeczach.
A jak tak parę dni nie skaczecie, no to jest dla ciebie to problem, czy raczej właśnie przyjemnie trochę od skoczni odpocząć?
Problem to nie jest, bo w Pucharze Świata są też takie same sytuacje, że skaczemy tylko przez weekend, a potem w tygodniu nie skaczemy, więc jakby to jest normalne. Natomiast no też tutaj dobrze mi zrobił trochę odpoczynek, bo mogłem sobie zresetować, przemyśleć i zresetować w głowie niektóre rzeczy.
Warunki tu komfortowe?
Tak, tutaj hotel jest super, mamy bardzo fajne warunki, dobre jedzenie, widoki też mamy piękne, także super hotel.
Tylko daleko wszędzie, do centrum nie ma jak na imprezę pójść.
<laughs> No, trochę daleko, ale tutaj nikt nie przyjechał, żeby jeździć na imprezy, tylko żeby startować w zawodach.
No i tak żartuję, bo i tak nigdzie nie można pójść.
No właśnie, wszystko pozamykane.